Prawdopodobnie nigdy nie grałeś w Muscle Car 3. Jeśli tak jest, jesteś normalny. Jeśli jest inaczej, nie zazdroszczę. W każdym razie ja niedawno dołączyłem do ludzi, którzy mieli styczność z tą jakże zacną produkcją. Zapraszam do recenzji. Nie ma to jak zajebiste powitanie zachęcające do dalszej gry. Ale to dopiero początek horroru. Zaczynamy i widzimy naszego zajebiście odpicowanego i błyszczącego się jak psu jaja Poloneza prosto z Ameryki. Być może nie jest on idealny, ale nie martwcie się, jest to jedyny dobry element grafiki w tej grze. A jeżeli jesteście z jakichś powodów niewidomi, to w ramach szeroko pojętej poprawności politycznej opowiem wam trochę o grafice gry. A więc wygląda to mniej więcej tak. Ze wszystkich stron otaczają nas kwadratowe prostokąty, które starają się udawać elementy otoczenia. Niestety słabo im to wychodzi. Na wszystkich teksturach moim zdaniem da się zauważyć inspirację gównem mamuta. Myślę, że nie trzeba być ekspertem i mieć sokolego oka, żeby wyłapać ten jakże istotny szczegół. Niesamowite wrażenia wizualne dogłębnie pogłębia efekt mgły, który jest wręcz zabiegiem ponadczasowym, mającym na celu zrobienie graczy w chuja. Dzięki temu nigdy nie wiemy, co dzieje się 100 metrów przed nami, dlatego w jakiś sposób musimy reagować z wyprzedzeniem. Powiecie pewnie, że się czepiam, bo gra jest stara i tak dalej, ale mam dla was zagadkę. Zgadnijcie, z którego roku jest ta gra. Patrząc po grafice. Podpowiem, że Destruction Derby z 1996 roku ma całkiem podobną grafikę. Macie 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I co? I pewnie nikt z was nie zgadł, ponieważ gra jest z 2003 roku, czyli z tego samego roku, kiedy wyszedł Need for Speed Underground. A teraz małe porównanie. Myślę, że nie ma żadnych wątpliwości, kto wyszedł zwycięsko z tej walki. Tak, ja też myślę, że jest to Muscle Car 3. W parze ze świetną grafiką idzie równie genialny podkład muzyczny. Kawałki użyte w grze brzmią jak biesiady amerykańskiego rolnika, któremu ktoś podwędził rozrzutnik. Wcale nie lepiej jest z dźwiękami samochodów, które brzmią jak pierdzenie komara, i z całą resztą dźwięków, które są jednym słowem do dupy. Ale najlepiej będzie, jeśli sami tego posłuchacie.
Ale zarówno grafika, jak i muzyka wymiękają przy arcyświetnym gameplayu. Generalnie cała tego zasługa jest w modelu jazdy, a także w jakże wysokiej inteligencji naszych przeciwników. Ale może zacznę od modelu jazdy. Generalnie najciekawszą rzeczą z tego wszystkiego jest to, że im szybciej jedziemy, tym mocniej skręcamy. W zwykłych grach jest odwrotnie, ale jak już mówiłem, Muscle Car 3 to nie jest zwykła gra. Potwierdzają to także nasi przeciwnicy, których inteligencja zatrzymała się na poziomie mniej więcej Pabla jedzącego zupę. Generalnie cały czas wpadają oni na siebie, tudzież elementy otoczenia, ale nie myślcie, że dzięki temu gra jest łatwa. Wręcz przeciwnie, nasi przeciwnicy jeżdżą bardzo szybko i ciężko za nimi nadążyć. Wnioski nasuwają się same. Muscle Car 3 to gra dla prawdziwych mistrzów kierownicy, a nie miękkich cipek, które boją się nacisnąć pedał gazu. Praktycznie przez cały czas grania słyszymy rozmowy otaczających nas policjantów. Zapewne wymieniają się oni jakimiś niezwykle ważnymi informacjami, jak na przykład: Halo, halo Zygmunt, halo, halo Czesiek, halo, halo Zygmuncie, czy mnie słyszysz? Halo, halo Cześku, tak, słyszę cię doskonale. To świetnie Cześku, może wpadniemy na pączka do restauracji za rogiem. Nie, nie, ostatnio jestem na ostrej diecie. Staram się ograniczać pączki, chociaż... Poczekaj, skończę kebab i zaraz jedziemy. Tego typu rozmowy to zapewne tajny szyfr mający zmylić potencjalnego przestępcę. Niestety średnio on się sprawdza, szczególnie dlatego, że inteligencja naszych stróżów prawa jest niższa od wszystkiego, co do tej pory widzieliście. Wystarczy jedno spojrzenie na tych dzielnych smerfów próbujących przejeżdżać przez ściany, tudzież inne elementy otoczenia, aby uświadomić sobie, co miałem na myśli. Trzeba im jednak oddać sprawiedliwość, ponieważ niektóre elementy w grze rzeczywiście są przenikalne i bez problemu możemy przez nie przejeżdżać. Wywołuje to oczywiście szereg dodatkowych emocji i sprawia, że gra jest po prostu rajem dla ryzykantów. Nigdy bowiem nie wiadomo, czy drzewo, w które właśnie mamy zamiar się wjebać, jest tylko iluzją optyczną, czy też realną przeszkodą. Wróćmy jednak jeszcze raz do naszych niebieskich przyjaciół. Czasami uda im się z nami zderzyć. Wtedy też natychmiastowo otrzymujemy mandat, po czym policjanci po prostu znikają. Jest to zapewne prototypowa technologia amerykańskiej policji. W Polsce jeszcze tego nie ma, ale w Ameryce już jest. Znacznie ciekawiej jest jednak po drugiej stronie barykady. Jak w rzeczywistości, tak i tutaj są równi i równiejsi. Dlatego jako policjant nie musimy czekać na start, przecież to jest dla lamusów, możemy bez problemu fal startować. Nie czeka nas za to żadna kara, ponieważ zapewne chroni nas immunitet. Jako policjant w tej grze nie mamy nudnego życia. Musimy bowiem w bardzo ograniczonym czasie złapać wszystkich przestępców na torze.
Jedynym na to sposobem jest stukanie w nich w oczekiwaniu, że rozładuje im się pasek życia. Nie wiem, co to ma wspólnego z łapaniem przestępców, ale trzeba przyznać, że twórcy gry mają niezłą wyobraźnię albo dobrego dealera, ale już w to nie będę wnikał. Chciałbym powiedzieć coś jeszcze o fabule gry. Uwierzcie mi, naprawdę chciałbym, ale ta gra nie ma fabuły. Nie znajdziemy tutaj ani jednej cutscenki, filmiku, ani jednej linijki tekstu, która wyjaśniałaby nam, dlaczego znajdujemy się w mieście duchów, w którym mgła zasłania nam widok w promieniu 50 metrów, dlaczego jeździmy tylko amerykańskimi samochodami i dlaczego policjanci to kompletni idioci. Więc myślę, że to już koniec mojej recenzji.
Chwila, jaki koniec? Ja tu mówię, kiedy koniec, a kiedy początek. Zrozumiano?
A kim ty do chuja jesteś?
Dobrym duchem tego programu, czyli obrońcą kaszanek. A teraz szybko dawaj jakąś zaletę tej gry.
Dobra, nie denerwuj się. Zalety, zalety, jakie ta gra ma zalety? Można nią rozpalać w centralnym?
O nie, pożałujesz. Pała się przegła.
Fate of the earth is in my hands. No choice but to take a stand. I don't care if I'm wrong or right. All
A dla cierpliwych kawał o tematyce motoryzacyjnej. Stoi na parkingu czołg i maluch. Czołg mówi do malucha: chujowo mieć silnik w dupie, no nie? A maluch na to: lepiej mieć silnik w dupie niż chuja na czole.
'Cause I got no fear.